Co się tu stało? Co się stało tutaj?
Jechała pociąg.
Ale proszę się zatrzymać.
Będzie daleko.
Gdzie ucieka ten maszynista? Zgubił wagon. Zgubił wagon, jeden musi po niego wrócić.
Czekaj, ładonu.
Uciekaj. Policja cię tu złapie.
Hej. Jest szybka. Szybka jest pociąg. Jest.
Ale tu policja zrobi blokadę. O, stop, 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 stop. Stop, stop, policja. Mówi stop, stop, stop. Nigdzie nie uciekniesz.
Eee.
Tam był wypadek.
Nie, to o pociągie. Jestem wysoko, nie jawiesz.
No nie złapię cię, bo jesteś za wysoko.
Nie zapiesz, nie możesz tu był.
Muszę, bo przejechałeś tego pana.
Nie zapiesz.
Pan wstaje. O, gdzie ten zły maszynista? On jest tu u góry, się schował.
Duży chłopcie.
Schował się, a my go musimy złapać.
Nie.
Policja tutaj czeka na ciebie. I co teraz?
Ja ci <coughs> nie będzie jechać.
Stój, stój! O nie, co on zrobił policji?
Psuło.
Zepsuł policję.
Wejdzie. Mm. Przewróć.
Co się tutaj stało?
Nie.
Co się tutaj działo?
To ja jechałem.
Kto musi jechać do szpitala?
Nie. Nie stała pani.
Kto się nie zatrzymał?
Koczkę. To ona. Stała sama otwora.
Kto stał na torach? Pan musi iść do szpitala. Pan został przejechany?
<coughs> Tak.
Jedziemy.
Pan nie będzie zapać pana tutaj.
To może...
O, gdzie ten zły pociąg jest? Gdzie jest ten zły pociąg? Chodź tu, pociągu.
Wodę.
Będzie mandat.
O, dobrze.
Stop! Stop!
Musimy na mandat.
Co pan zrobił niedobrego?
Pociąg.
Kogo pan przejechał? I co, będzie mandat?
Tak.
Ile?
Bo, bo, tak, mama.
Dwa mandaty? Będzie musiał chyba pan iść do więzienia.
Nie, dzięki.
No nie dzięki, tylko trzeba przeprosić tamtego pana.
Gdzie jest?
Pojechał do szpitala.
Już będę jechać.
Już wraca ze szpitala. Otwieramy. Stop!
Co? A co, palec O?
Ja byłem w szpitalu.
Czemu?
Bo pan mnie przejechał.
O, bosuń palec O.
A co trzeba powiedzieć temu panu?
Przepraszam.
Ale głośno, żeby słyszał.
Przepraszam.
No dobrze, proszę już tak nie robić.
Dobrze. Wtedy będzie stało tutaj.
Idę teraz. Idę, idę na stację.
Tutaj?
Tutaj.
Stało?
Tu na stacji.
<coughs>